Ponieważ nie znaleźliśmy jeszcze planety B, to musimy dbać o tę, którą dzisiaj mamy. Dlatego w dniu dzisiejszym, z okazji Światowego Dnia Ziemi, dzieci, młodzież i dorośli, mieszkanki i mieszkańcy dzielnicy Bielany wspólnie ruszyli, by sprzątać las. I to jest postawa, którą musimy reprezentować każdego dnia. Przed nami jeszcze bardzo dużo do zrobienia. Część pracy już wykonaliśmy.
Jesteśmy w Lesie Bielańskim.
Bierzemy udział w akcji sprzątania świata.
Dzisiaj dopisała nam bardzo ładna pogoda, słońce świeci, ale czasem zachodzi za chmurami.
I zebraliśmy bardzo dużo śmieci.
Super! Polecam, zbierajcie śmieci!
Polecamy!
Kacper Wardziński, Młodzieżowa Rada Bielan.
Marta Gartkiewicz.
Zebraliśmy się dzisiaj, żeby posprzątać bielański las. Miłe spotkanie w zacnym gronie, szerokim gronie.
Jak widać tutaj e, z tyłu mamy worki, zebraliśmy dosyć dużo, aczkolwiek e, lasy, e, jak widać, były już posprzątane, bo tych śmieci w sumie nie jest jakoś tak bardzo dużo, no ale jednak są. Mm, I też w bardzo licznym gronie, co oczywiście nas wszystkich cieszy.